Pamiętaj, że te najlepiej posegregowane odpady bio nie potrzebują opakowania. Wyrzucaj je luzem, unikając kości, ości i mięsa. A jak zrobić jednocześnie z odpadów bio biogaz i kompost? Zobaczmy. Zapraszam Cię do jedynej tego typu instalacji w Polsce.
Wszystko zaczyna się u Ciebie w domu i w gminie, która ustala sposób odbioru odpadów od mieszkańców. Psst! Najlepszy to taki, kiedy gmina prowadzi zbiórkę pojemnikową. Zbierane selektywnie odpady bio, zarówno te zielone, jak i kuchenne, trafiają do kompostowni. Są doczyszczane ze szkła, tworzyw sztucznych i metalu oraz rozdrabniane. Usuwane są z nich również grubsze gałęzie, karpy i inne twarde resztki roślin, które stają się bazą do produkcji kompostu i nadają mu właściwą strukturę. Tak przygotowany odpad trafia do reaktora, gdzie zachodzi jego fermentacja. W ciągu dwudziestu jeden dni odpady oddają biogaz. W wyniku tego procesu powstaje płynny poferment, który rolnicy stosują jako nawóz na pola, oraz część stała, która dodawana do gałęzi i innych odpadów zielonych przekształca się w kompost. Odpady organiczne to moje ulubione odpady. Ich recykling daje wiele możliwości, od pozyskania energii cieplnej i elektrycznej po pozyskanie wartościowego nawozu. Dlatego ich segregacja ma sens.